To jeden z najbardziej wyjątkowych zespołów w historii. Ich brzmienie jest absolutnie unikatowe i przekonują się o tym kolejne kapele próbujące skopiować Deftones. Jedni wpisują ich do grona zespołów nu metalowych, inni natomiast zaciekle bronią ich dorobku, twierdząc, że Deftones wypracowali na tyle odrębny styl, że nu metal ich po prostu nie dotyczy. Mało się mówi o historii tego zespołu, a szkoda, bo jest to historia naprawdę barwna i ciekawa. Nie jest to co prawda Motley Crue, natomiast w historii Deftones mieliśmy wszystko. Trudne początki, wielki sukces przez kilka lat, później prawie rozpad, następnie odejście z tego świata basisty w tragicznych okolicznościach, a na końcu solidne płyty i niedawno wydawać by się mogło przyznany status metalowej legendy. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam na trudną historię Deftones. Jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków o tym zespole na kanale, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę. W komentarzu podziel się swoją opinią na temat Deftones. Czy lubisz ten zespół, czy może nie bardzo? No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Deftones, ale też o wielu innych zespołach być zawsze na bieżąco. Historia Deftones rozpoczyna się w Sacramento w Kalifornii. Tam stacjonuje młody buntownik Camilo Wong Moreno, znany jako Chino Moreno. Żyje w niezbyt ciekawej okolicy, pełnej konfliktów i niebezpieczeństw, natomiast jak sam twierdzi, ja na szczęście nie wplątałem się w nic poważnego. Moreno najpierw fascynuje się breakdance'em, później natomiast przechodzi w taki styl życia, w którym ani na chwilę, ani na moment nie rozstaje się ze swoją deskorolką. Jak twierdzi, niewiele osób w okolicy podzielało wtedy jego pasję, dlatego kiedy poznał Stevena Carpentera, który również z deskorolką się nie rozstawał, ich relacja dość szybko przeszła w przyjacielską. Oczywiście deskorolce i całemu temu skaterskiemu stylowi życia towarzyszy też muzyka. I na tym polu muzycznym panowie na początku nie do końca się pokrywali, ponieważ Moreno słuchał raczej rzeczy łagodnych i mrocznych. The Cure, Depeche Mode i tak dalej. Carpenter wolał brzmienia hip-hopowe oraz, co ciekawe, klasyczny metal. Swoją drogą niesamowite jest to, że jeśli faktycznie połączylibyśmy te wszystkie muzyczne wpływy, które przed chwilą wymieniłem, otrzymalibyśmy w zasadzie stylistykę, brzmienie Deftones. Natomiast wracając do tamtych czasów, no to Moreno zafascynował się muzyką raczej z nudów. Nie umiał grać na żadnym instrumencie, po prostu lubił muzyki słuchać. Natomiast historia jego przyjaciela, Stevena Carpentera, zdaje się mieć niesamowicie interesujące podłoże. A wszystko rozpoczęło się od wypadku. Carpenter w wieku lat 14, jeżdżąc na deskorolce, miał bowiem na drodze bardzo niemiłe spotkanie z ciężarówką, które jakimś cudem skończyło się dla niego względnie szczęśliwie. Facet wjechał we mnie z prędkością jakichś 100 km na godzinę. Nawet niczego nie zdążyłem zobaczyć ani poczuć. Mogło skończyć się bezpowrotną wycieczką na tamten świat, natomiast ostatecznie skończyło się na szczęście tylko na złamanej nodze. Natomiast wydarzenie to okazało się bardzo fundamentalne dla późniejszego życia Carpentera, bowiem od tamtego momentu deskorolka poszła no może nie w zapomnienie, natomiast nie była już pasją numer jeden.
Jak się okazało, żeby deska mogła faktycznie pójść do kąta, to pustkę po niej musiał zastąpić inny przedmiot. Takowym okazała się być gitara. Za nią Carpenter chwycił tuż po wyjściu ze szpitala. Najpierw było to próbowanie swoich sił na gitarze kumpla, a później zakup swojej własnej. Kupił ją, co ciekawe, z pieniędzy wypłaconych z ubezpieczenia. A jakie były gitarowe początki Carpentera? Nauczyłem się grać, akompaniując do płyty zespołów takich jak Anthrax czy Metallica. No i ta muzyka mocno pochłonęła zarówno Moreno, jak i Carpentera. Moreno, tak jak mówiłem, nie wykazywał chęci do grania na jakimkolwiek instrumencie. Carpenter natomiast tak wkręcił się w temat, że po kilku latach miał w swoim garażu niejedną gitarę, mikrofony, wzmacniacze, a nawet perkusję. I pewnego dnia Chino Moreno przyprowadził do domu Carpentera swojego kumpla Abe'a Cunninghama. On grał od jakiegoś czasu na perkusji. Natomiast to nie potoczyło się tak, że panowie od razu chwycili za swoje instrumenty, zaczęli razem grać i założyli zespół tego samego dnia. Jeszcze nie wtedy. Abe wspomina ten dzień, kiedy zawitał do domu Carpentera. Zestaw perkusyjny znajdował się w garażu, ale drzwi były przymknięte. Kazał mi wejść do środka i grać, podczas gdy sam został na werandzie. Co za nie chce ze mną grać, pomyślałem. Pierwsze koty za płoty, później było już lepiej i faktycznie to skonkretyzowanie muzycznego fachu obu panów okazało się bardzo pomocne. To znaczy już we dwóch mieli gitarzystę i perkusistę, czyli dwa bardzo ważne i trudne tak naprawdę do obsadzenia stanowiska. Brakowało jednak jeszcze przede wszystkim wokalisty, no i basisty. Chino na niczym nie grał, natomiast wydawało się, że ma bardzo fajny głos. No i pasjonował się muzyką, dużo jej słuchał, a to przecież też ważna sprawa. No i padło pytanie ze strony Abe'a i Stevena Carpentera, czy Chino spróbuje do nich dołączyć jako wokalista. Moreno w 2006 roku opowiadał na łamach Teraz Rocka, jak to wtedy było. Może byś został naszym wokalistą? Spytał Steven. Ja na to, ale przecież ja nie umiem śpiewać. On, tam słyszałem i wiem, że nieźle ci to wychodzi. Więc przyszedłem i zacząłem opracowywać różne pomysły i tak rozpoczęła się nauka. Zespół oficjalnie powstał w 1988 roku. Brakowało jeszcze rzecz jasna basisty. Przez formującą się jeszcze kapelę przewinęło się kilku niezbyt zdolnych i w końcu w 1990 roku pojawił się Chi Cheng. Mając kompletny skład, zespół ruszył już na poważnie, nadal ćwicząc w garażu Carpentera. Co ciekawe, podobno jego matka niezbyt akceptowała tę muzyczną działalność i zwykła przeganiać muzyków z garażu, kiedy hałasowali zbyt głośno. Nazwę Deftones wymyślił Carpenter. Chciałem wybrać fajną nazwę, która by się wyróżniała i nie była tandetna. Końcówka lat 80. raczej nie była dobrym czasem, żeby wystartować z taką muzyką. Wtedy rządzili Guns N' Roses i Motley Crue. Szczęście w nieszczęściu można powiedzieć, że panowie z Deftones jeszcze nie byli wtedy gotowi, żeby ruszyć już tak naprawdę na poważnie z nagraniem płyty i tak dalej. Kilka lat musiało jeszcze upłynąć, kiedy już w miarę się zgrali, rozpoczęli bezpiecznie od koncertów. Grali koncerty w Kalifornii, jednocześnie oczywiście pracując. Chino na przykład pracował w sklepie muzycznym Tower Records, a po latach dobrze te czasy wspominał, mówiąc, że była to robota przyjemna i całkiem łatwa. Steven i Abe pracowali razem w barze, natomiast nie dowozili. Myślami byli chyba gdzie indziej i w konsekwencji zostali stamtąd dość szybko zwolnieni. Chi Cheng natomiast poszedł drogą naukową. Zdobył wykształcenie wyższe w dziedzinie literatury angielskiej. Pierwsza połowa lat 90. sprawy uległy zmianie, kiedy Deftones poznali grupę Korn. To są częste sytuacje na poszczególnych scenach, że dwie kapele łączą siły, razem grają koncerty, przyciągając na nie dzięki temu połączeniu sił większą publiczność. I to się faktycznie sprawdza. Jeśli obie kapele dowożą, grają na podobnym poziomie, w ten sposób mogą bardzo szybko zdobyć naprawdę sporą publikę. Chino wspominał tamte czasy na łamach Rolling Stone. Zaczęliśmy grać w okolicach Los Angeles i tam poznaliśmy zespół Korn. Zagraliśmy z nimi kilka koncertów i okazało się, że było sporo osób, które lubiły taką muzykę. Deftones powstali w roku 1988, Korn natomiast w 1993. Ale to Korn wystartował szybciej z taką karierą, powiedzmy na poważnie, bo swój debiut wydał już w 1994 roku. Dlatego właśnie ten zespół jest uważany za prekursora nu metalu, za grupę, która właśnie stworzyła ten gatunek. Ale dla Deftones 1994 rok też był szczęśliwy. Podczas jednego z koncertów z Kornem zespół został dostrzeżony przez wysłannika firmy Maverick Records, czyli firmy wytwórni założonej przez Madonnę. Kontrakt podpisali w lipcu 1994 roku, a już w marcu roku 1995 zespół przeniósł się do Seattle, żeby tam przez kilka miesięcy pracować nad debiutancką płytą. Jeszcze przed jej wydaniem Deftones wyruszyli w trasę koncertową. 3 października 1995. To właśnie wtedy na sklepowych półkach pojawia się debiutancka płyta Deftones zatytułowana Adrenaline. Natomiast to, co wyróżniało zespoły ze sceny nu metalowej, Korn czy Deftones, właśnie to granie niezliczonej ilości koncertów. Cały czas byli w trasie w ten sposób, promując się i zdobywając ciągle nowych fanów. A że mieli podpisany kontrakt z bardzo poważną wytwórnią, to zabukowanie im trasy w roli supportu wielkich gwiazd sceny rockowej i metalowej nie było żadnym problemem. W tamtym czasie grali przed koncertami Ozzy'ego, Kiss i Pantery. Deftones przed Kiss wydaje się dziwnym pomysłem i faktycznie tamtej trasy Moreno nie wspomina dzisiaj najlepiej. Słabe dopasowanie zespołów. Natomiast już trasa z Panterą okazała się bardzo owocna i Chino Moreno był zachwycony.
Uwielbiam Panterę nie tylko pod względem muzycznym, ale również za to, że są wspaniałymi ludźmi. Koncertowanie nie ustawało. Gdzieś pomiędzy kolejnymi trasami zespół Deftones ponownie zameldował się w Seattle i tam od kwietnia do czerwca 1997 roku pracował nad swoim drugim albumem studyjnym. Ten na rynku ukazał się 28 października 1997 i okazał się prawdziwym hitem. Around the Fur to oczywiście dziś jedna z najbardziej ikonicznych płyt w dyskografii Deftones. Płyta zawierająca mnóstwo hitów. I tak jak debiut nie wszedł na żadne listy sprzedaży, tak płyta numer 2 wspięła się już na 29. miejsce amerykańskiej listy, doskonale wpasowując się w rosnącą wówczas scenę metalową, na której karty rozdawał wówczas Korn. Scena Seattle powoli wygasała, a słońce wschodziło nad kolejną odmianą ciężkiego grania. Nu metal, tak to później nazwano, kiedy scena poszerzyła się o nowe zespoły. Mówi się oczywiście, że Deftones to nie jest zespół stricte typowo nu metalowy. No typowo nu metalowy pewnie nie, natomiast moim zdaniem doskonale wpisujący się w metalowe granie tamtych czasów. Grali inaczej, to prawda, wolniej, bardziej posępnie. Było w nich sporo mroku, natomiast każdy z tych określanych później jako ikoniczne nu metalowe zespoły grał trochę inaczej. Po swojemu grał Korn, według wielu najbardziej typowy przedstawiciel sceny nu metalowej. Swoje robili Limp Bizkit, a później także Slipknot czy Linkin Park. Powiem tak, nalepka nu metal na pewno nie była dla Deftones czymś, co im przeszkodziło w karierze. Wręcz przeciwnie. Utwór My Own Summer z drugiej płyty trafił w 1999 roku na ścieżkę dźwiękową Matrixa. To była naprawdę znakomita promocja dla świeżego jeszcze zespołu. Album numer 2 promowany był już koncertami na kilku kontynentach. Były zarówno koncerty, gdzie panowie grali jako gwiazda, ale były też takie trasy, gdzie prezentowali się jeszcze w formie, w roli supportu. Na trasie jako support towarzyszyli choćby Kornowi oraz Red Hot Chili Peppers. Ważnym wydarzeniem było również zagranie na Ozzfestie w 1999 roku. Płyta White Pony była już wydawana przez zespół posiadający status gwiazdy. Na rynku pojawiła się 20 czerwca 2000 roku i z marszu zadebiutowała na trzecim miejscu listy sprzedaży w Stanach. Później był już efekt kuli śniegowej, czyli kolejne wydarzenia same tak naprawdę napędzające jeszcze bardziej karierę zespołu. Same dobre rzeczy. Zdobycie nagrody Grammy w 2001 roku za utwór Elite to było bez wątpienia jedno z takich wydarzeń. Album sprzedał się w platynowym nakładzie w Stanach, jednocześnie napędzając też sprzedaż dwóch poprzednich płyt, które w końcu również osiągnęły status platynowych. Proces powstawania White Pony, nieco dłuższy niż w przypadku dwóch poprzednich albumów, opisywał Chino Moreno. Byliśmy leniwi. Większość czasu, który poświęciliśmy na pracę, zajęło nie nagrywanie, a pisanie. A w zasadzie to nawet nie pisanie, tylko próby pisania. Tuż przed nagraniami White Pony skład Deftones poszerzył się o jednego człowieka. Frank Delgado od 1997 roku pełnił rolę muzyka koncertowego, tam grając na klawiszach i będąc odpowiedzialnym po prostu za elektronikę, klawisze, sample itd.
Przed nagraniami trzeciej płyty zespół podjął natomiast decyzję, że Frank zasili ich szeregi jako pełnoprawny muzyk i pomoże im w poszerzeniu brzmieniowych barw kapeli również podczas pracy studyjnej. I właśnie Delgado wspominał proces powstawania albumu. Może to zabrzmieć samolubnie, ale chcieliśmy stworzyć płytę, którą byśmy sami lubili, której byśmy chcieli słuchać. Nie próbowaliśmy stworzyć płyty dla fanów, nie próbowaliśmy stworzyć płyty dla wytwórni. Próbowaliśmy stworzyć płytę dla siebie i to właśnie zrobiliśmy. Warto wspomnieć, że podczas tworzenia trzeciej płyty właśnie zespół zmierzył się z takim pospieszaniem ze strony wytwórni. Ludzie z Maverick czuli, że ta trzecia płyta może być decydująca, że zespół jest na fali i że to jest ten czas, kiedy musi wydać swój największy album. Podczas nagrań panowie absolutnie nie mieli zamiaru iść na kompromisy, natomiast później doszło do takiego bardzo, bym powiedział, poważnego spięcia z wytwórnią. Maverick bowiem do rozgłośni radiowych wypuścili przeróbkę utworu zamykającego płytę, Pink Maggot. Przeróbka pod nazwą Back to School Mini Maggot trafiła do radia, stała się hitem, a wytwórnia najpierw wypuściła na sklepowe półki epkę z tą właśnie przeróbką i kilkoma utworami live dodatkowo. Natomiast później wykonała krok, który absolutnie nie spodobał się zespołowi. Back to School umieszczono bowiem na reedycji White Pony, która zadebiutowała w październiku 2000 roku, zaledwie kilka miesięcy po wydaniu pierwotnej wersji. Zmieniono okładkę z szarej na białą i na otwarcie albumowej tracklisty dorzucono utwór wylansowany w radiu. Na temat tej reedycji wypowiadał się później Chino Moreno. Nie jest to album, który daliśmy wytwórni. Kropka. Na łamach niemieckiej prasy opowiadał też, jak bardzo niezadowolony jest z samej piosenki, która krążyła wówczas po radiach. Back to School była pomyłką, piosenką mającą jeden cel, że powinna być singlem. Chciałem coś udowodnić wytwórni. Powiedzieli, że straciliśmy ciężar i że nie mamy już więcej singli na płycie. Początkowo miałem to gdzieś, ale potem pomyślałem, pokażę tym durniom, jak łatwo zrobić przebojowy singiel. Dodałem hip-hopową część, skróciliśmy utwór i pół godziny później przebojowy singiel był gotowy. No zespół nie był zadowolony, bo nie było to spójne z ich wizją, natomiast sam pomysł z takiej komercyjnej perspektywy wydawał się mieć całkiem sporo sensu. Utwór iście nu metalowy, przebojowy zdecydowanie pomógł zespołowi w zdobywaniu nowych fanów i budowaniu dalszej kariery. Po wydaniu i wypromowaniu trzeciej płyty zespół udał się na krótką przerwę, podczas której muzycy pracowali trochę nad swoimi projektami solowymi i pobocznymi. Na kolejną płytę Deftones fani nie musieli jednak długo czekać. Ukazała się 20 maja 2003 roku. Dotarła do rekordowego drugiego miejsca na amerykańskiej liście sprzedaży. Nazwa albumu była identyczna jak nazwa zespołu. Panowie początkowo nad materiałem na płytę pracowali w swoich domach. Jednak dość szybko okazało się, że taki system pracy nie zdaje egzaminu i konieczna będzie przeprowadzka do studia. Opowiada Frank Delgado. Myśleliśmy, że nagrywanie w domu jest łatwe, bo oznacza, że można siedzieć w studiu ile tylko się chce. Niestety, okazało się, że jest trudniej niż mogłoby się wydawać. Choćby dlatego, że w domowym studiu niełatwo jest odseparować się od rodzin i przyjaciół. W takich warunkach trudno skoncentrować się na muzyce.
Panowie przyznają, że płytę numer 4 ciężko było skończyć. Powód? Chęć stworzenia czegoś nowego, czegoś świeżego. A to nie jest łatwe, jeśli nagrało się wcześniej już trzy płyty osadzone w konkretnej stylistyce. Chino Moreno na pewno jest gościem, który zawsze stara się dostarczyć coś nowego, coś świeżego. Natomiast zespołowi wyznaczono konkretny termin, do kiedy ta płyta ma zostać dostarczona wytwórni. Masz za sobą trzy albumy i nie chcesz powtarzać żadnej z formuł, które użyłeś na tych płytach. Cieszę się, że mieliśmy wyznaczony termin, bo oznacza to, że album musiał być skończony. Gdyby nie terminy, nie dokończylibyśmy tej płyty. Album Deftones nie spotkał się z aż tak entuzjastycznym przyjęciem jak pierwsze trzy płyty. Recenzje były raczej dobre, start sprzedażowy również. Natomiast w dłuższej perspektywie jest to album nieco zapomniany i zakurzony. Brak na nim choćby wielkich hitów. Po wydaniu tej płyty nadeszły bardzo ciężkie czasy dla zespołu. Byli bardzo, bardzo blisko rozpadu. Prawie się poddaliśmy, było bardzo ciężko, a komunikacja wewnątrz zespołu szwankowała. To nie było zabawne ani przyjemne, to było potworne, strasznie smutne. Tak panowie mówili o procesie powstawania płyty numer 5 w dyskografii. Saturday Night Wrist na sklepowych półkach ukazała się 31 października 2006 roku, natomiast sam proces nagrywania albumu trwał od roku 2004. Płyta powstawała bardzo długo, zespół przenosił się ze studia do studia. Długo wybierał producenta, ostatecznie stawiając na Boba Ezrina. Początkowo zapatrzony w ikoniczne producenckie nazwisko Moreno, później miał nieco inne zdanie na temat Ezrina. Spodziewałem się po nim zbyt wiele. Myślałem, że będziemy razem działać i mieć tony pomysłów. Tak się jednak nie stało. Zespołowi nie spodobało się to, że Bob Ezrin mocno się rządził. Nie sugerował, że tu moglibyśmy pójść w tę albo tę stronę. Po prostu nakazywał poszczególne zmiany. Przykład? Proszę bardzo. Początek prac w studiu, listopad 2004. Cytuję Chino. Zaczęliśmy grać piosenkę i nagle w połowie utworu Bob nam kazał przestać. Nikt nam wcześniej nie przerywał w połowie piosenki. Powiedział, zmieńcie to i tamto. Był bardzo stanowczy, od razu chciał przejąć kontrolę. Prace niby szły do przodu, natomiast Moreno nie był zadowolony z atmosfery, jaka panowała w studiu. Postanowił odpuścić sobie pracę nad albumem na jakiś czas i poświęcił się wtedy swojemu pobocznemu projektowi, Team Sleep. Reszta zespołu oczywiście nie była zadowolona, no i to przerodziło się w poważny konflikt pomiędzy Moreno a resztą kapeli. Musiałem oddalić się od Deftones, żeby spojrzeć na sprawę z innej strony. Reszcie to się nie podobało. To prawie był koniec Deftones. Szczerze mówiąc, na tym etapie nie zależało mi już na zespole. Frustracja Moreno przelała się na teksty na płycie. Gdy pisałem teksty, myślałem, że to koniec zespołu. W Hole in the Earth jest fragment, gdzie śpiewam „Nienawidzę moich przyjaciół”. Byłem osamotniony, nie rozmawiałem z nikim i był to jedyny sposób zakomunikowania im, jak się wtedy czułem.
Chino pochłonięty był pracą związaną z projektem Team Sleep. W 2005 roku ukazała się płyta tej formacji, a Moreno wyruszył z nową kapelą w trasę. Deftones tkwili w zawieszeniu, niby pracując nad nową płytą, ale tak naprawdę chyląc się ku końcowi. Kiedy Chino zakończył działania z Team Sleep, nie wrócił od razu do pracy z Deftones. Przez kilka miesięcy w ogóle nie rozmawiał z kolegami z zespołu. Później zapytałem ich, czy nadal chcą grać. Oni zadali mi to samo pytanie, na które razem odpowiedzieliśmy pewnie, że chcemy. Było oczywiste, jak wiele to dla nas znaczyło, a teraz było nam łatwiej rozmawiać. Nagle okazało się magicznie, że rozmowa potrafi wiele wyjaśnić. Problem tkwił tutaj bowiem w komunikacji. Panowie przez długi czas nie potrafili po prostu usiąść i szczerze ze sobą porozmawiać. Musiało minąć trochę czasu, a przyszłość zespołu musiała zawisnąć na włosku, żeby panowie tak naprawdę przejrzeli na oczy. A kiedy już się pogodzili, praca nad nową muzyką ruszyła natychmiastowo. I potwierdzał to Chino w wywiadzie dla Teraz Rocka. Wystarczyło o tym pogadać, żeby całe napięcie znikło. Kilka tygodni potem wszedłem do studia i wszystko poszło jak po maśle. Zespołowi udało się ukończyć i wydać płytę numer 5. Natomiast co ciekawe, echa tych nieporozumień w Deftones słyszalne były w przestrzeni publicznej jeszcze jakiś czas po wydaniu tej płyty. Na przykład Jordan Babula z Teraz Rocka w wywiadzie, który przeprowadził z Chino Moreno w 2006 roku, mówi wokaliście, że Steven Carpenter nadal mówi w wywiadach bardzo niemiłe rzeczy na temat Moreno. Ten odpowiada redaktorowi tak. Steven lubi opowiadać, że jestem Rozumiem, że chodzi mu o to, że nie chce pracować, kiedy inni nic nie robią. Ode mnie oczekuje się, abym pisał piosenki 24 godziny na dobę, a inni będą mieli darmową przejażdżkę. A w naszym zespole każdy zarabia tyle samo pieniędzy, nikt nie jest uprzywilejowany. Tyle, że najwięcej robię ja. Po wypowiedzi Chino zdecydowanie było widać, że czuje się niesprawiedliwie potraktowany przez kolegów z zespołu, natomiast przyznaje, że tak czy siak przyjaźnią się i nic nie jest w stanie tego zmienić. Teraz dosłownie chwila przerwy i zaraz wracamy do treści dzisiejszego odcinka. Partnerem tego materiału jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze Queensryche. Absolutna legenda metalu zagra w Polsce wyjątkowy koncert. Queensryche mają na swoim koncie mnóstwo ikonicznych płyt, m.in. Empire, które w Stanach pokryło się trzykrotną platyną. Na przestrzeni lat pokazali, jak sprawnie łączyć metal z przebojowością, jednocześnie pisząc niebanalne, ambitne teksty. Queensryche zagrają 25 lutego w warszawskiej Proximie. Po drugie Polar to post-hardkorowa grupa z Wielkiej Brytanii działająca od 2009 roku. Panowie wydali niedawno swój album Five Arrows i to właśnie tę płytę będą promować na koncercie w Polsce. Zagrają u nas 26 lutego w warszawskim klubie Voodoo. Bilety na oba koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, zapraszam i polecam, a teraz wracam już do treści dzisiejszego materiału.
Jesienią 2007 roku zespół Deftones rozpoczął pracę nad albumem, który nigdy się nie ukazał. Płyta Eros miała być niekonwencjonalna i ciężka. Album był nie tyle skomponowany, co już nagrywany. Zespół nagrywał tę płytę w Los Angeles od 14 kwietnia do 3 listopada 2008 roku. Natomiast 4 listopada wydarzyło się coś, co zmieniło bieg wydarzeń raz na zawsze. Basista Chi Cheng odniósł naprawdę poważne obrażenia w wypadku samochodowym w Santa Clara w Kalifornii. Wskutek tego zdarzenia Cheng zapadł w śpiączkę. Leżał w szpitalu przez naprawdę długi czas i został nawet doprowadzony do stanu minimalnej przytomności. Branża muzyczna ruszyła na pomoc basiście i rozpoczęła zbieranie funduszy na jego rekonwalescencję. Phil Discorna z udziałem innych muzyków nagrał utwór, z którego dochody miały zostać przeznaczone na pomoc. Powstała strona One Love for Chi, na której każdy mógł wpłacić dowolną kwotę, a także nagrać dla Chenga wiadomość. Również w raczkujących wówczas mediach społecznościowych pojawiały się wpisy kolegów ze sceny, m.in. Freda Dursta z Limp Bizkit. Wpisy życzące oczywiście powrotu do zdrowia. Deftones 19 i 20 listopada 2009 roku zagrali też charytatywne koncerty. Dochód przeznaczony został na leczenie kolegi z zespołu. W lutym 2012 roku poinformowano, że Cheng przebywa w stanie półświadomości, to znaczy reaguje na komendy, na przykład podnosząc nogę. Natomiast nadal nie mówił. Ostatecznie niestety opuścił nas 13 kwietnia 2013 roku. Zespół kontynuował karierę, a w miejsce Chenga na basie do 2021 roku grał Sergio Vega. Teraz zespół oficjalnie nie posiada basisty w składzie. Jedynie na koncerty zatrudniany jest Fred Sablan. Dyskografia Deftones na ten moment liczy sobie 9 płyt, a choćby album Diamond Eyes z 2010 roku odniósł naprawdę duży sukces komercyjny. Dziś Deftones są na pewno wielką inspiracją dla świeżych kapel. Czerpie się z ich twórczości garściami, a wokalista While She Sleeps, Los Taylor, powiedział mi w wywiadzie, że on widzi sprawę tak, że obecnie większość kapel chce brzmieć albo jak Korn, albo jak Deftones. Moda na ten zespół jest naprawdę mocno odczuwalna. Odtworzenia ich utworów idą w setki milionów, a koncerty grają w wielkich halach, a nawet na stadionach. Deftones to zespół jedyny w swoim rodzaju, wyjątkowy i niesamowicie wpływowy.